No to będzie pokrzam. Ale buła.
Dół do końca, nie?
Ta. A, naprawdę!
Kurwa.
Padłeś też?
No skaczę z nimi na drabinie, ale...
No daj, podaj pasy mi szybko. Skacz, odemaluj się i podaj pasy. Piękna przygoda była. Nie gram w ogóle chyba na tym ocie już. Nie żartuję, ale popłakałem się. Podaj pasy mi szybko w biegu.
No, wyjebałem się, już wyjebałem się. Na UE mi ściągnij, kurwa. Kurwy jebany.
Dobra, nie chce mi się nic robić naprawdę na tym serwerze, chuj. Sprzedaję ten zaraz tą postać? Powpila, dzięki.
Serdeczny widz Punio. To nic, że ostatnio ci nie idzie, że nie grasz już tak jak kiedyś, że zasysasz pałkę, że grasz jak ostatnia miernota i ciota. Pamiętaj proszę. Masz nadal wierną widownię. Serduszka na czacie. 4 zł i 65 groszy.
Dziękuję za te słowa, ale no patrzcie, ja gram, naprawdę gram fajnie, dobrze i zajebiście, ale idę, ja myślę o niebieskich migdałach, ja nie myślę, że tam może jakiś dwóch bolszewików stać, stream snajpować live'a i kliknąć łeka. No mordeczki, no skąd ja mam się... Jaca przywalił. Trwa walka. On versus Wersalka. Pójść wać to ja? Co to jest wać to ja? Fajne dzięki. Ty jednak biało-czerwonym będę biegał, bo Piotrek jest na czacie. To a jak Piotrek siedział i miałem taki outfit, to nie padałem. I ten outfit jest zwalony, wezmę inny jakiś sobie. Kucyk, Barbarian.
Ekspienie Eka jest wyskilowany? A masz Luku, Knajta? Mogę komuś wloczyć, za darmo ekspić mu. Ja te Wilterony się nie zalogują. Padłeś, powstań. Złotówa. Z RedTube'a. Dylemat. Dzięki za obserwację.
Kup Calro Rossi różowe i leć do Pusija wygnieść.
<laughs> Carlo Rossi? Normalnie by było pite. Czekaj, jakąś piosenkę dam, przy której widzowie będą tańczyli i śpiewali. Przy tej możecie tańczyć, widzowie. Grzyby czy papier? Sevena. Kurde. Co się stało z Arabteką? Włosy wydziewany brylantyną? Tak.
Picu aż fajnie się ogląda najlepszego tibijskiego gracza w pozdro mordo 3 zł i 12 groszy.
Dzięki. Pozdrawiam, ziomuś. Da mi ktoś postać, widzowie? Gdzie go oglądasz, Picu? <laughs> Fejken banuje cię, naprawdę. Tak, szabrownik, chcę. Doradca papieża. <laughs> Dzięki za donate, pozdrawiam.
Zostaw tą atencjuszkę Punio, bo to tępa dzida jest i chce cię tylko wykorzystać. Znajdź se normalną kobietę, a nie laskę, co wygląda jak worek plastikowy oblany pudrem.
Szabrow.